Trener Marty Linkiewicz udzielił ciekawego wywiadu, gdzie ocenia postawę Lil Masti po walce. Daszkiewicz w mocnych słowach wypowiedział się o przeciwniczce jego podopiecznej.
Ale Aniela była bardzo pewna. W wywiadach po walce mówiła, że to ona zdominowała ten pojedynek, że była pewna wygranej e, i że, no i że no ona nie rozumie e, tego, że ludzie mówią, że ten pojedynek był równy. A jak to wygląda właśnie z waszej strony?
Wiesz co, ja mam wrażenie, że ona nie rozumie większości normalnych rzeczy, które od ją otaczają, wiesz, i interpretuje wszystko tak, tylko żeby nic jej się nie stało i żeby to ona była mentalną królową zapasów, wiesz, i tak dalej. Dla mnie to jest śmieszne ogólnie, ja tak, wiesz, ja to nic nie mam ogólnie z dziewczyną, nie powinienem jej atakować, ale dla mnie nawet to, że ona o tych zapasach swoich legendarnych tak mówi, to ja zjadłem zęby na zapasach i gdzieś tam rozmawiając z moimi znajomymi zapaśnikami, gdzie w zapasach jej nikt nie zna, nie wiem, gdzie ona trenowała zapasy, ile, może dwa razy była na treningu, pewnie tak było i to są te legendarne zapasy, ale samo takie, wiesz, rozmawianie i nie okazywanie szacunku już nawet przed walką rozumiem, to są friki, ona też jest jaka jest, rozumiem, że nie dałaby rady okazać szacunku, nie może, bo mental, bo tamto, bo sramto, ale wiesz, takie pajacowanie i zachowywanie się tak, wiesz, bez szacunku do przeciwnika po walce dla mnie to jest po prostu czysta, nie wiem, patologia po prostu sportu i ona się nadaje do friku, bo ona po prostu nie ma, nie ma w sobie za grosz gdzieś tam normalności według mnie i to tylko tyle o niej, ja też nie chcę jej atakować i nie.
Tomek Olejnik nagrał film, w którym wyjaśnia okoliczności jego pobicia. Opowiada o przebiegu tego wydarzenia oraz o przyszłości jego walki z Wandalem.
Czułe, szedłeś, czyli cały czas czułeś ich oddech na plecach, tak?
Tak, tak, ale, ale, ale właśnie tak, a, no i, no, no i był ten but, no i później jakoś tak z lewej dostałem, z prawej i wtedy upadłem na dupę.
Telefon, szarpnięcie i but.
No jak upadłem na tą dupę, no to tak czuję, jakby dwie osoby, dwie osoby stały po prawej stronie i jedna po lewej. I ogólnie tam jeszcze była w ogóle jakaś dziewczyna, z tego co wiem, ale ta dziewczyna tylko stała. No i oni tą torebkę mi tak jakby, czułem tak jakby dwóch mi szarpało, ja ją trzymałem, co nie? I jak ją szarpałem, no to wtedy dostawałem z lewej strony. No i to jeszcze tak jakoś chwilę trwało. Stałem tak jakby w, tutaj w lewo i jakoś to tak było, że, że albo jeszcze jeden strzał dostałem, albo ja upadłem po prostu na tą dupę. Jak upadłem na tą dupę, no to czułem, że jakby dwie osoby mi tutaj ciągnęło za saszetę, a jedna tak jakby z lewej strony, nie wiem, czy jakiegoś kopa dostałem, czy w twarz jakoś, ciężko mi to powiedzieć, bo to było w takim szoku, że w ogóle nie ogarniałem, co się dzieje. I, i po jakiejś chwili nagle jakieś, bo to przeniosło się w ogóle wszystko, w, w, tak jakby to był normalny chodnik, to chwilę się działo obok klatki i chwilę później się działo to przy ulicy. I jak to się działo przy ulicy, to jak już to była sama końcówka, jak ja tam w ogóle leżałem i jeszcze tam jakieś tam dostawałem po mordzie leżąc, to podjechało jakieś auto. No i gdy podjechało to auto, no to kierowca z tego auta wyszedł, jakiś taki większy i, i wtedy napastnicy uciekli. Będziecie pewnie ciekawi, co z tym okiem, czy widzę, czy nie widzę.
Z tym okiem jak najbardziej wszystko jest w porządku. Widzę, miałem operację dwa dni temu na, żeby was nie skłamać, siatkówkę chyba, bo mi się dziurka w siatkówce zrobiła. No i laserowo miałem operację. Miałem podwójny laser specjalnie, bo aktualnie trochę tego wysiłku fizycznego poświęcać trzeba do Prime'a. No, tak jest. Yy, więc yy, też o tyle dobrze, że Wandal zgodził się ze mną na walkę w K jeden, bo, bo nie ukrywam, no z tym okiem nie chciałbym walczyć w M M A, nie zgodziłbym się z samego faktu, że no to jest świeża sprawa i nie chciałbym jakoś tego, tego oka, aby się coś z nim stało, a, a jednak w rękawicach do K jeden będzie, będzie to już zupełnie inaczej wyglądało. Dla mnie to było po prostu dziwne, że przed, miesiąc przed walką taka sytuacja, no. Wandal, Wandal, Wandal może, może jakoś nieczysto gra, tylko my o tym jeszcze nie wiemy. Dużo informacji dostawałem na Instagrama na temat właśnie Wandala, lecz no kurde, to nie były takie informacje, abym mógł je wam przedstawić, bo nie do końca je można było zweryfikować, ale z tego co wiem, to jakieś takie sytuacje miał, że, że grał nieczysto z kimś, więc może coś być.
Mateusz Kaniowski przeprowadził wywiad z trenerem Oknińskim. Ten wypowiedział się o jego konflikcie z Arturem Szpilką. Dowiadujemy się, że trener ma zamiar podpuszczać Szpilkę i jest to celowe zagranie. Jego zdaniem istnieje szansa na to, że Artur nie utrzyma nerwów na wodzy i może za bardzo podpalić się podczas walki. Trener Mirek zaznaczył również w wywiadzie, że nie boi się Szpilki i nie ma zamiaru przestać o nim gadać i go podkręcać. Coraz więcej mówi się w internecie o powrocie Kasjusza do Fame M M A. Boxdel podczas swojego programu poruszył ten temat i widać, że coś może być na rzeczy.
siedemnaście.
Co y, by było,
Ile ty masz lat? siedemnaście, wiedziałem, kurwa, że tak będzie, przepraszam.
co, co by było, gdyby Don Kasjo y, wrócił do Fame? Jak się zapatrujecie na coś takiego? Co, co o tym myślicie w ogóle?
Na pewno by odżył w sieci.
Co?
Odżyłby w sieci.
Ja wiem, ale chodzi mi o to, jak, co wy o tym myślicie w ogóle?
Ale przyjmiecie go w ogóle tak ten? Wy jako Fame?
No właśnie jestem ciekawy, co ludzie myślą, bo ja, ja tak szczerze to tak kurwa nie za bardzo bym chciał, nie?
Nie, nie, gówno średnio.
Zależy też z kim zestawienie i tak dalej. No to wiesz, tu jest wiele czynników.
No.
Zdradź nam, czy to pytanko się urodziło w twojej głowie po prostu, czy to coś tam jednak jest na rzeczy?
Znaczy, właśnie urodziło się w mojej głowie po prostu teraz i jestem ciekawy, jak bardzo chcecie, to możecie mnie mocno odrzucać od tego.
Okej.
Ja po prostu mam coś takiego, że podejrzewam, że no jeżeli na przykład Prime by nie dało rady, no to co wtedy z Kasjo, nie? No musi gdzieś pójść, nie?
Pewnie wybierze H L-a.
Nawet sam zainteresowany prowadzi już inną narrację w stronę Fejmu. Podkreśla, że nie ma nic do federacji i nic nie wyklucza, jeżeli chodzi o jego przyszłość.
Przechodząc do meritum, ja jakby z nimi się nie pokłóciłem. To oni, wiesz, yy, zaczęli mnie atakować, zakładać jakieś sprawy, robić pokazówkę. Ja do nich i tak nic nie mam. A do Fejmu, no jakby ja nic nie mam, fajnie, że im idzie, ale wyszło jak wyszło. No ja jak poczułem, że dla nich to jest tylko biznes, a to poczułem się urażony, moje... No, no po prostu poczułem, że nie przynależę do tego, nie? A
Czyli nie zamykasz drzwi przed walką Fame M M A.
wiesz, no ja na nic nie zamykam, ale no wiadomo, że to się nie zdarzy na, na, na dzień dzisiejszy, nie? Może kiedyś zrobimy kolaborację jakąś i Prime na Fame. Ja się nie zamykam na nic. Teraz też, skoro tworzę swoją federację, to
W ostatnim odcinku Szalonego Tańculi również padł ten temat i coraz więcej ludzi myśli podobnie.
Będą walki na pewno i teraz nagle od paru dni Boxdel mówi, no nie będę mówił, no może kiedyś, może to, no jestem zły, a nie jestem, a może nie pójdzie do nas, tylko do High League'u, ale zaczyna być mówione, nie ten głupi i tak dalej.
To już nie ten tak, że nigdy nie ma szans, nie ma powrotu.
I nagle, i Kasjo to samo, i Kasjo to samo, że on generalnie z Rozparą i z, i z, i z Pasternakiem to się nigdy nie pokłócił, on to ich w ogóle lubi, a może mniej nawet Boxdela i Gole, ale ich to bardzo lubi, nie kłóćmy się.
Tak, że nie. Wiesz, może jest to też spowodowane tym, że wyszedł, że ostatnio była pierwsza rozprawa i może jednak prawnik jest stwierdził, słuchaj, Kasjo, jednak to nie jest tak.
Kasjo wyszedł z tej sali sądowej, Fame jest fajne.
I, o, nie, nie, fajny, tak, jest fajny, fajny, jest fajny, nie mam nic do nikogo, e, bo całkiem możliwe, że tak może być, że po prostu prawnik czy tam prawniczka Kasjo będzie, słuchaj, no raczej nie mamy szans, możemy to przedłużać i tak dalej, lepiej się z nimi dogadaj, nie wiem, oddaj się im z powrotem, daj im ten, słuchaj, jak dostanie milion kary, a nie zarobił tyle jeszcze w Prime i pewnie nie zarobi przez najbliższe trzy gale, to sobie myślę, kurwa, to ja wolę się z nim pogodzić, jebnę tym całym Prime'em, wrócę do Fame'u, e, nawet za darmo zrobię im jedną walkę, żeby mi tylko ten wyrok, e, wiesz, odcięli.
<laughs> Tak.